Słuchajcie, już wielokrotnie o tym mówiłem i nie chce mi się wałkować tego tematu ciągle, więc powtórzę ostatni raz, dlaczego u nas na zakładzie są kilka razy w roku wykonywane badania kału u pracowników. To nie chodzi o zdrowie czy o jakieś kwestie związane z sanepidem i tak dalej, tylko my po prostu sprawdzamy zawartość masy kałowej pod kątem pokarmów, które spożywali wcześniej, tak? Bo zdarzało się wielokrotnie, że wyczuwałem na przykład od robola, że jadł chleb z masłem, tak? Albo że jadł żółty ser, czy jakąś kiełbasę i on mi ściemniał, że to jest nieprawda, że on takich rzeczy nie jadł. A potem po pobraniu próbki kałowej okazywało się, że właśnie były kawałki żółtego sera, masła i tak dalej. Więc teraz, aby nikt nie oszukiwał na zakładzie, robimy takie wyrywkowe kontrole kilka razy w roku i dzięki temu jest porządek i nikt po prostu nie kombinuje, nie próbuje oszukiwać. Pozdrawiam.